Wszystko zaczęło się od grupy na Facebooku Towarzysz Podróży w UK Poszukiwany. Przeglądałem tę grupę i natknąłem się na post Karoliny, w którym szukała ekipy czy pomysłu na Sylwestra. Wyjechaliśmy z Banbury, pojechaliśmy dookoła Birmingham na Walię. Zajęło to nam 2,5 godzinki.
Taki widoczek z rana to jest coś niesamowitego, słuchajcie. Słuchajcie, to jest coś niesamowitego, a tu jest drugi wodospad. Ogromny wodospad, największy na Walii. Zaraz tam idziemy popływać. A zaparkowałem, zobaczcie, tutaj. Co tu się dzieje? Jak tam, gotowi?
Proszę Państwa, Maciej odważny idzie na pierwszy ogień. Maciej, jak jest? O, nawet chłop nie może mówić. Widownia jest ciepła.
Po kolana. I teraz 3, 2, 1, zanurzenie.
Panie i panowie, pierwszy raz.
Mam czerwone stopy. Dajesz, Karolinka. No leć dalej.
O! Wow! Ej, to się szybko zamacza, czy pomału?
Szybko, szybko chyba.
Jak lubicie, nie? Jest dobrze.
Dobra, robimy flip czy nie?
Żeby się zanurzyć.
To nie można chyba na pierwszy raz tak szybko. Wow.
Gdzie uciekasz? <laughs>
Tu jest naprawdę.
Boże, tak, robię to. 3, 4. 3, 4.
O, moje jaja, kurde. O, fuck.
No dawaj, 3, 4.
Już nie ma co szukać.
3, 4. Robisz to, robisz to.
Nie zrobię tego.
Robisz to. 3, 4.
Hop!
Lecisz.
Dajesz!
Hop.
Dajesz!
Dawaj. Yeah!
Dajesz!
Happy New Year! Jest moc! Polecam.
Już nie jest zimna. Już jej nie czuję. O! Dobrze. To jest wodospadzik. O kurde! Idziesz? O! Patrzcie na to.
Następnie udaliśmy się już na wieczór sylwestrowy nad jezioro Llanberis na Walii. Zajęło nam to półtorej godzinki. I jechaliśmy w ulewie i po godzinie przystanku okazało się, że woda się podniosła.
Pogoda w Anglii zmienną jest. Człowiek parkuje na suchej powierzchni, a ląduje w jeziorze. Nigdy nie przewidzisz.
Próbuję do przodu.
Zawrócić.
Tu światełka jeszcze są, nie? Bo tu nie jest głęboko.
Nie, tu nie powinno być głęboko właśnie.
Czyli wjebaj w prawo.
Aż tyle wody są, ale nie wiem, że to jest no.
Uwaga, awaryjne ucieczki.
Obróć się, obróć się!
Tak, kanał siły.
O, konkurencja przed nami.
Ale tutaj... I wczoraj tutaj zaparkowałem i nie było tej kałuży. I tutaj nam się woda podniosła, już trochę opadła, jak widzicie. Baliśmy się, że tutaj woda połączy się tutaj z jeziorkiem, które jest tutaj. Więc przeparkowaliśmy w inne miejsce. Wchodzimy w tajemnicze miejsce. Ale wieje tego wodospadu. Zajebioza. Wow.
Patrzcie na moje okulary, trzeba wycieraczki zrobić. Tutaj jedzie parowóz z tymi torami. Dajesz Majka, dajesz Majka, dajesz, ciągnij, ciągnij. Tak. Napęd tutaj. Taki. Przyczepiony. Tak Majka, dobrze. Jedziemy dalej, tak. Wspomaganie na cztery łapy wspomaganie.
A więc to już koniec noworocznej przygody. Dziękuję, że spędziliście ten czas z nami. I jeżeli spodobało Ci się ten film, to zapraszam, rozgość się na tym kanale i do zobaczenia w kolejnym odcinku. I nie zapomnij zasubskrybować tego kanału, żeby miał motywację na kolejne odcinki. Do zobaczenia w trasie.